Dobrze, moi drodzy, tego filmu nie miało być fizycznie, tak? Bo w ogóle nie miało być tego filmu, tak e, nie planowałem go nigdy robić, tak? Znaczy nie nigdy, tylko po prostu dzisiaj, tak? I na pewno nie o tej porze, tak? No ale skoro tak mnie tknęło, tak, żeby zrobić dla was ten filmik, tak jednak zrobić, żeby podać to bieżące, to bieżące i powiedzieć aktualne rzeczy, tak? To, to powiedziałem sobie, musi być ten filmik, tak? Oczywiście nie było z tym, gdyby tego nie było, oczywiście. A wiecie, że ja lubię was zaskakiwać, tak ciebie, siebie, tak was, więc wiem, że gdzieś tutaj chodzi jest git, natomiast ten filmik dotyczy najpierw tych rzeczy, tak to powiedzieć, tak to powiedzieć oczywiście, a reszta to będą te dopowiedziane rzeczy, tak. Ja oczywiście tutaj okno zamknę, tak żeby nam nie przeszkadzało, tak oczywiście, bo oczywiście filmik y, fizyczny z kamery ten będzie na Instagramie, na YouTube, w to nie wątpię, tak, bo na stronie odcinków nie ma, tak to wiadomo, ale na YouTube, na Instagramie ten filmik będzie dostępny do oglądania, jak on wyjdzie, tak więc spokojnie go wydam, jak będę mógł i tyle, dobra, bo wiecie, że bo to jest kwestia tego i kwestia tego, tak wiem, z tymi kartkami by, by, były posty, były relacje, były zestawy, tak, na YouTube to było, na Instagramie to było, na stronie to było, tak, zachęcam do zobaczenia, to tam jest w razie czego, tak, posty z tymi kartkami były, tak, relacje też, więc spokojnie z tymi kartkami są, były posty, zachęcam do zobaczenia tych postów, zachęcam do oglądania, bo poprzedni filmik tak z kamery dotyczył tych rzeczy, aha, już wiem czego dotyczył, ten poprzedni filmik dotyczył naszych rzeczy tak bieżących, tak, naszych rzeczy oczywiście, tak samo w przypadku będzie tego filmu, ale wiecie, że ogólnym tematem poprzedniego odcinka był, zobacz na, na YouTube, na Instagramie, tak, do, dotyczył głównie temat tych filmików typowych, czyli zakończenia tych filmików, nie? No właśnie. Bo tutaj nie będę już to mówić, tak wiadomo, tak bez przesady, ale no wiecie, że filmiki typowe się skończyły, tak niestety, tak no wyszło jak wyszło z nimi, niestety się nie, nie da więcej zrobić, niestety, no, bo na tej witrynie wiecie co będzie, nie? No właśnie, więc zresztą ja już ją odinstalowałem, więc to już nie opłaca zainstalować ponownie, tylko dlatego, żeby ją mieć, prawda, bo wiecie, że się nie uda w niej robić filmów, więc niestety się nie uda, to się skończyło, tak. Te, co macie filmiki do tej pory, to macie, tak, zachęcam do oglądania streamingu, tak, do, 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 do udostępniania one są wszystkie filmiki. Filmikowe ery były kiedyś, tak, a, a teraz są osobne filmiki, ale być są tak filmiki, ja ich usuwał nie będę, broń Boże, tak, to, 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 to co macie, to macie. E, więcej filmików niestety nie będzie, tak wiecie dlaczego, no ale to co macie, to macie i to tyle, dobra. Bo filmy z kamery zostają, tak posty zostają, tak, zresztą jakby nie było postów, to bym nie dawał, prawda? No właśnie, bo filmiki z kamery też są, bo filmiki typowe się skończyły, skończyły się oferty, skończyły się kolaże, ale na postach to zostaje, tak, bo na posty, posty zostają oczywiście, bo postów wiecie, że daję siedem albo osiem, tak teraz, bo jestem w stanie, więc czemu nie, nie dawać, prawda, bo skoro mogę dać siedem postów albo osiem postów na YouTubie, to daję, wiadomo, tak. Zresztą wy dzisiaj jest, dzisiaj macie, wczoraj macie, przedwczoraj macie, dużo tych postów dodane.
Wczoraj na pewno, dzisiaj na pewno, więc to wy macie akurat. Mamy robić na piekło, tak, na taka takę, jo, ładupa. Do Amazonii, tak, do mrówek. Oj, oj, piekra. Widzimy się, no, na pająki. Robimy na malarię, no. A to nie do was, tylko do łóżka, nie? Znowu, nie wiem, co chwilę coś, nie wiem. I może, bo też prywatnie, prywatnie też tak jest, bo prywatnie widzicie, musi pajacować, nie? Robimy dzisiaj na taka, taka, tak, robimy, robimy. No, na, ma, ma, malaria gołą dupą i koniec zabawy. Tak? No. A dobrze, łóżko idzie na pająki egzotyczne, tak, bananami, tak, dzisiaj wąsaki bananami, tak, pytone wizytówką, koniecznie. Łóżko oczywiście, natomiast e, my też mamy robić na dżunglę, tak? Mrówki w nosie? No. Sorry, to nie do was. Co chwilę coś, nie wiem. No. Zresztą łóżkiem to było gorzej, nie? No. No dobra, bo tam posty na YouTubie macie te zobaczenie, macie do opisane, macie bonus, tak? siedem postów na pewno macie na YouTubie dzisiaj trzymane, więc zachęcam do zobaczenia, tak? W tym macie twórcze, bo twórcze na temat tego, na temat tego, tak? Komplet tutaj, komplet tutaj, to też macie do zobaczenia, to, to, to dałem, to dałem, na stronie też to jest. E, na Instagramie były posty relacje, to zresztą to, to, to było niedawno, tak? Podczas gliniarzy, więc spokojnie to tam macie do zobaczenia. Na YouTubie fizycznie te posty są, tak? Są jeszcze typowe posty, tak? Typowe też są oczywiście. E, wiecie jakie dałem, więc to wy macie też do zobaczenia. Na stronie typowych nie ma, tak, bo na stronie codzienności nie ma, tak, ale bo na stronie jest tylko twórczość, tak, to wy wiecie, ale być są z tymi kartkami posty, tak, osobno, razem, więc zachęcam do zobaczenia. Fizycznie postów nie ma, tak, do kupienia, wiadomo, tak, bez przesady, ale no do zobaczenia są, więc zachęcam. Na temat tego i tego to było tak dzisiaj. Natomiast jeszcze jedna rzecz jest taka, tak, że tam na YouTubie, bo filmiki wiecie, że się skończyły, to już mówiłem, nie? Aha, okej. Bo filmik z kamery poprzedni był taki, tak, bo, bo ostatnio były dwa filmy z kamery, prawda? A dzisiaj jest ten filmik z kamery, tak, jako materiał studyjny, na YouTubie on też będzie oczywiście. Jako krótki filmik, do, do, do piętnastu minut to postaram się uwinąć, tak, to na pewno powiem to, co muszę, tak, na to, no to i na to i tyle, tak, dobra. Bo to chyba wszystko, bo, bo filmiki się skończyły, tak, na stronie macie na to, na YouTube to, a... A co tych kartek, tak to, bo to jest, to jest ważniejsze oczywiście niż Widok Szaleństwa, ale Widok Szaleństwa to też jest Era From the Vault, bo to jest Era From the Vault i to jest Era From the Vault, tak? To jest era ważniejsza oczywiście, bo do tej ery będzie pudełko i wiecie, że będzie, będzie fizycznie, a do Widok Szaleństwa pudełka nie ma, ale fizycznie warianty C D, winylowe, brązowe, do tej ery będą, tak? Zresztą wydane wszystkie warianty z Widok Szaleństwa jakieś były wydane na YouTube, na stronie, tak? Na Instagramie była, była jakaś wydana na pewno oficjalna epka, tak? Wariant mi się też wydaje, jeden był wydany na Instagramie, tak? Wszystkiego nie ma na Instagramie, ale na, wszystko na YouTube, na stronie macie z tej ery Widok Szaleństwa From the Vault, pięć utworów oczywiście, nie, nie, niezwykły świat, prawda? Rozliczenie się z tymi e, pewnymi osobami, prawda? Nie, nie z wami, nie z tobą, tylko z tymi pewnymi, którzy mnie skrzywdzili wtedy, tak? Widok szaleństwa, czyli to szaleństwo życia, tak? Niekoniecznie pozytywne, ale też negatywne, ale i to, i to.
Więc Listen Here jak najbardziej era, tak, bo siódmy alternative cover, tak, bo pozostałą szóstkę też macie wydane, tak, ja wiem, zresztą na, na, na YouTube Music też na pewno to jest zapisane gdzieś, ale e, jako siódmy macie zapisane na YouTube Music w pozycji, tak, czyli znów na YouTube Music na swojej pozycji, czyli wydane fizycznie to jest, oczywiście, kiedyś to było, na YouTube na stronie, tak, Listen Here jak najbardziej życiowa era też, tak, prywatnie jej nie ma oczywiście, prywatnie ona jest inaczej, ale e, wydane ją macie fizycznie i tak będzie fizycznie do kupienia, tak, każdy wariant C D winylowy z alternative cover, tak fizycznie będzie z widoczństwa, bo nie ma, bo filmu montażowego nie ma, nie ma kasetek, nie ma pudełka, nie ma, nie ma też innych rzeczy do widoczństwa, tak, ale plus torby, tak, i C D winyle do, do każdego wariantu tego, tak, do każdego wariantu z okładką albumową oczywiście, będzie fizycznie do kupienia. siedem edycji, tak, siedem edycji, oficjalna epka, tak, sześć wariantów, tak, czy siedem wariantów, collect sześć, albo nie, siedem z siedem z oczywiście, skrócono siedem edycji, skrócono siedem edycji, czyli w takim przypadku wolność, tak, czy tam jeszcze powiem żołnierz, nie? Te są też ważne oczywiście. Więc yy, według From the Vault jak najbardziej na YouTube na stronie, Instagramie, pięć autorów, tak, zapisano dwa na każdy autor będzie, bo wiecie, że na winylach slajdów nie ma, tak, bo to jest tylko pięć tracków, ale winyle być będą, tak, do tych wariantów winylowych, do tych e, pięciu autorów na każdym wariancie winylowym C D, e, okładka mowa, tak, w każdym wariancie inne, tak, na warianty winylowe te same, kasetek nie będzie, bez przesady, ale fizycznie widoczństwa era będzie, tak, fizycznie era będzie, oczywiście, bo to jest też era na lekkiej folie, tak, na C D, na winyle, na bluzę, na, tor na torby, więc to fizycznie będzie z widoczństwa, tak, wszystko co macie wydane z tej ery fizycznie będzie, tylko wiecie, co to chodzi i to wszystko, dobra, bo być to jest, tak, yy, siódmy ten cover na tej pozycji, więc cieszę się bardzo, tak, bo z tej rzeczy to wszystko, tak, natomiast jeszcze druga rzecz, tak, to ważniejsza, to jest ważniejsza oczywiście, to cieszy mnie, że fakt, że ten filmik na cover singla Loot, tak, czyli ten cover, covers, tak, design jak najbardziej, From the Vault wrócił na YouTube Music, czyli, czyli to, co było kiedyś wydane na YouTube, na Instagramie, na stronie, tak, bo filmiki były kiedyś wydane twórcze na, na temat lodu, tak, na temat wszystkiego, tak, bo, bo większość była z kamery oczywiście, ale niektóre twórcze były na ten temat, Loot, From the Vault, Design. Zresztą w biografii macie produkt, produkt wydaniowy, tak, album wersją, tak, fizycznie tej wersji nie ma, ale do słuchania to jest oczywiście. Zresztą ja wiem, że słuchacie tej ery, tak, bardzo mnie to cieszy, udostępniacie, stymulujecie, słuchacie tej ery, tak, Loot from the Vault, życiowa u ciebie, u mnie, tak, u was, więc bardzo mnie to raduje, tak, fizycznie album wersją nie ma, ale wiecie, że pudełko, tak, pięć kolorów krystalik, tak, cover single, C D, winyl C D, bez torby, w okładka From the Vault, wizytówki to już fizycznie będzie. Album wersją nie, oczywiście, to jest album, ale tego, te, album, tego albumu fizycznie, fizycznie niestety nie ma, ale reszta fizycznie będzie z lotu, tak? osiem utworów, osiem streamingowo, czternaście streamingowo, a reszta fizycznie będzie. Bo tutaj inne fotki, tutaj inne fotki, tutaj inne fotki. Tu okładka pudełka inna, tak? Okładka krystalik inna, okładka coverów singlowych inna, tak? Na warianty winylowe te same. I to wszystko. Naklejki folia na każdy wariant wydaniowy, tak? Z lutów, to wiadomo, naklejki folia to wiadomo, collect, tyle i tyle edycji, tak?
Exclusive covers, tak, zapis coveru, zapis from the vault, tak, zapis, że, że proszę to i to, że ma to i to i to wszystko, dobra. Bo ceny wiecie, że te, że te co macie na stronie, tak, na te warianty, wszystkie warianty macie, tutaj są na single, warianty coverowe, single C D, vinyl C D, tutaj na krystalik, tutaj na pudełko, a tutaj jeszcze na inne rzeczy, dobra? No, zresztą ja o tym kiedyś mówiłem, prawda? No właśnie, bo w bycie jest filmik yy, na nowej, znowu pozycji, tak, YouTube Music, więc bardzo mnie to cieszy, to jest filmik twórczy. Fizycznie filmików nie ma, tak, wiadomo, filmików fizycznie nie ma, taki album wersjon, ale yy, reszta, ale fizycznie lód będzie, tak, tylko wszystkiego z tego nie będzie, ale, ale bycie jest filmik, bo kiedyś był wydany, więc zachęcam do oglądania streamingu, tak, bo wiem, że te, że te filmiki też są popularne, więc bardzo mnie to raduje, tak, bo fizycznie tego filmiku nie ma do kupienia, tak niestety, ale do oglądania on jest. Zresztą set z tą kartką był dzisiaj, tak na YouTube, na Instagramie, na stronie, to tam jest w razie czego, tak, to co ja dam jeszcze na Instagramie przed spaniem, to dam, tak, to, to co będzie, to będzie, a to co jest teraz, to jest teraz, tak, teraz jest ten filmik, tak, więc rozumiecie? Dobra, i to tyle, dobra, bo to też omówione, tak, a sądzę, że to jest ogarnięte i ja te kartki oczywiście sobie tutaj włożę do mojej skrytki, prawda, czyli tak jak tam, gdzie trzymam resztę swoich kartek, prawda, no właśnie, czyli to, co powiedziałem kiedyś, nie? No właśnie. Bo w biografii wiecie, że album wersją macie yy, właśnie jako album wydaniowy, to jest album seryjny, więc zachęcam do streamingu całości, ale fizycznie niestety tej wersji nie ma, tak? Nie ma C D, nie ma winylu, nie ma kasetki, ale oczywiście bez torba do okładki krystalik będzie do kupienia i pięć utworów krystalik też fizycznie będzie, tak? To już fizycznie będzie akurat, tak? My, my naprawdę dzisiaj robimy na komary, tak? Robimy na malarię, tą dupą. Robimy. Hej, do kibla, nago. No. Nie da się, trzeba oszpecić. No. Znowu łóżko, znowu łóżko, no. Znowu, nie wiem. My robimy dzisiaj na P K T K, robimy, robimy. Oj, oj. Na dżungli, nago. Spać z krowami i koniec. Co za zwyczaje. Stu. Szaktawić. To, to nie do was, tylko do łóżka, nie? To nie do was, tylko do łóżka. Dzisiaj robimy. Amazonka dzisiaj. Spać w Amazonce. No. O Boże święty, coś okropnego. Więc tam y, to macie, tak, y, bo wiecie, że w biografii macie zimną herbatę, jeszcze macie wideomix, y, to jest do streamingu, to, to, te, tego fizycznie też nie ma, ale wideomix fizycznie nie ma, ale do streamingu ten album jest, że macie jeszcze inne filmikowe warianty, prawda, i inne filmikowe ery, tak, bo epki i, i albumy filmikowe kiedyś były wydane, tak, zresztą filmiki z kamery też na temat każdej ery były kiedyś tam, tak, fizycznie tych wersji nie ma, filmikowych er fizycznie nie ma, tak, ale do oglądania one są, tak, tak samo wideomix do streamingu to jest, produkt wydaniowy jest w biografii, bo, bo zimna herbata, dobry fakt, to już fizycznie będzie, to już tak, single C D, vinyl C D, bluza torba, jakiej folia tutaj, tutaj, tak, zimna herbata, tak, official single C D, C D, vinyl C D, bluza torba, no fantastykowe też C D, vinyl, bluza torba, tak, cena jest na, też na wariant winylowy, bluzowe, torbowe, tak, układka ma po prostu, tak, zapis wodze, że zimna herbata poszło to i to, że ma to i to, bardzo osobisty singiel, tak, tak samo ważny jak wersją, tak, czy właśnie dobry fakt, tak, dobry fakt też oficjalny, właśnie, właśnie dobry fakt official cover, tak, czyli tam Duszkowe tło też, tak, tylko mi chodzi też o uznałem duszkowe tła, ale mi chodzi o dobry fakt, bo to jest ważniejsze era niż duszkowe tła, bo fizycznie to oficjalny wariant i perfektkowy też kiedyś, kiedyś będzie fizycznie, tak, bo tak jak tam macie te ceny, tak, to są jakieś wydane, tak, tam to tak będzie fizycznie, tak, do kupienia, e, tylko dojdzie też na jakiej folia, tak, C D winy, tak, za torba, tak, tutaj za torba C D winy, tutaj za torba C D winy, tutaj na jakiej folia, zapisano tutaj, tutaj, tak, naklejki, naklejki z, z informacjami tutaj, tutaj, do singla, dobry fakt, tak, ziemnej chwaty też, ale do, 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 do dobry fakt też. Bo fizycznie ta era, ta i ta era będzie, tak, bo tak jak macie wydane, tak, były jakieś filmiki z kamery twórcze, tak, jakieś były odnowienia tego, że R tej i tej ery, e, zachęcam do słuchania, tak, one są też bardzo życiowe, ale tak samo właśnie jak Krótki Wol, tak, czy właśnie Widok Szaleństwa, prawda? No właśnie, obo, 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 o wersją tak już nie zdążę powiedzieć, ale e, z wersją tak wiecie co będzie, tak wszystko będzie fizycznie, tak, z wersją tak akurat wszystko fizycznie będzie, wszystkie warianty albumowe, apkowe, tak, wydane na tą erę macie wersją tak Wol Here. No dobra, to wszystko w tym filmie, tak, i to kończymy, tak, bo to co na tym filmie chciałem powiedzieć, to powiedziałem, tak, a jeszcze ten filmik muszę wydać, tak, więc rozumiecie, prawda? No.